Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na czerwcowy wrap up. To był wyjątkowo udany czytelniczo miesiąc, za mną 17 książek i nie o wszystkich Wam jeszcze opowiadałam, więc dzisiaj sobie to nadrobimy. Ale pierwsza książka to coś, o czym już słyszeliście, to już jest mój któryś reread, nawet nie pierwszy, tak naprawdę w ogóle nieplanowany, bo miałam tylko do książki zajrzeć, jak pojawiła się na Legimi, wiecie, jak wygląda, czy wszystko jest ok i jakoś tak wyszło, że ją w pociągu po prostu całą przeczytałam. Mam na myśli oczywiście Nekrowet, usługi weterynaryjno-nekromantyczne, czyli o świecie magicznym, w którym są oczywiście magiczne zwierzątka. Od niedługiego czasu tak naprawdę magia funkcjonuje w tym świecie, w związku z tym nie wszyscy są jeszcze do niej przyzwyczajeni, oswojeni, no i w związku z tym, że są magiczne zwierzątka, to również ktoś te zwierzątka musi leczyć. Także mamy tutaj właśnie taką lecznicę weterynaryjną, w której również magię wykorzystuje się do tych celów medycznych. Główną bohaterką jest Florka, techniczka weterynarii, która przeprowadza się pod Warszawę, właśnie do niewielkiej miejscowości, zaczyna pracę w tym gabinecie weterynaryjnym, no i spodziewa się, wiecie, no kóz, kurczaków, jakichś takich typowo wiejskich zwierząt, no a okazuje się na przykład, że przychodzą papuszki, które umieją rzucać klątwy, piesek, który najadł się wróżkowego pyłu, Wolpertinger, jest też na przykład jednorożec gdzieś tam w tle i różne tego typu dziwne, nietypowe zwierzątka i sytuacje. W związku z tym tutaj tak naprawdę każdy rozdział to jest nowy pacjent, nowa historia, a całość składa się na taką bardzo przyjemną, cozy fantastykę. Ja tą książkę bardzo lubię, bardzo mi się ją przyjemnie czytało. Widziałam też, że Wy bardzo pozytywnie ją oceniacie, więc przypominam, że czytałam, że naprawdę fajne i zachęcam do lektury. Druga książka, którą też łyknęłam w jakichś takich okolicznościach urlopowo-wyjazdowo-samolotowych, to był Pan Zły Numer, czyli romans, który otwiera się w ten sposób, że mamy główną bohaterkę, która pewnego dnia dostaje SMS-a z nieznanego numeru. To jest jeden z tych takich sugestywno-flirciarskich SMS-ów. No ale dziewczyna zamiast urwać tą komunikację, wiedząc, że nie jest to do niej skierowana wiadomość, to gdzieś kontynuuje tą relację, wymieniają się z chłopakiem tymi SMS-ami, no i po jakimś czasie okazuje się, co nie jest spoilerem, bo to jest chyba w opisie książki, że nadawcą tych SMS-ów, tym panem zły numer, jest współlokator jej brata, z którym ona też tymczasowo właśnie mieszka. Miała jakieś tam zawirowania w pracy, z mieszkaniem, tam chyba był jakiś pożar, no i tymczasowo musiała się wprowadzić do brata właśnie. Więc tym panem zły numer korespondują SMS-owo, nie wiedząc o tym, że jednocześnie ścierają się w takim prawdziwym życiu i nie darzą się w tym prawdziwym życiu jakąś szczególną sympatią. Nie jest to książka wybitna, raczej to jest taka lekturka po prostu właśnie typowo wakacyjna, urlopowa, niezobowiązująca. Nie jest to książka zapadająca w pamięć, ale też chyba nie na taką była kreowana. To po prostu miała być książka lekka i przyjemna, dokładnie tym była, ale po miesiącu, wiecie, pamiętam ją tak jak przez mgłę. Nie była naprawdę niczym wyjątkowym. Kolejna książka, którą łyknęłam na urlopie, też wyjątkowa nie była, ale ją pamiętam dużo lepiej ze względu na to, jak słaba była. To jest książka A Cuban's Guide to Tea and Tomorrow. I to jest polskie wydanie, słuchajcie. Tak, zostawiono taki tytuł, nie dość, że skomplikowany, to jeszcze po angielsku.
Więc kolejny raz nie rozumiem zabiegów wydawnictw. No ale mamy tę historię troszeczkę na modłę Anny Pocałunku w Paryżu. Miał to być chyba ten klimat, tylko spóźnił się o jakieś 5 do 10 lat. Mamy dziewczynę, która na co dzień mieszka w Stanach, jest kubańskiego pochodzenia i rodzina w ogóle jest związana bardzo mocno z Kubą. No i dziewczyna przeżywa jakąś traumę, umiera jej babcia, tam rozchodzi się z chłopakiem, jakieś problemy są z przyjaciółką i tak dalej. No i rodzice, widząc, że ona sobie nie radzi, wysyłają ją do rodziny do Anglii. No i ona, kiedy wyjeżdża do tej Anglii, właśnie poznaje nowych znajomych, tam też gotuje, bo jej pasją jest pieczenie, gotowanie i tym miała zajmować się w ramach rodzinnej restauracji, którą miała prowadzić razem z siostrą, takiej cukierni, właściwie piekarni cukierni. Miała to robić u siebie na miejscu w Stanach, no ale w związku z tym, że rodzice ją wysłali na ten przymusowy niejako urlop, przejmuje trochę kuchnię w pensjonacie niejako prowadzonym przez jej ciotkę. No i oczywiście, jak się można spodziewać po takiej książce, w gronie jej znajomych właśnie w Anglii jest pewien interesujący chłopak. Ona zaczyna kwestionować, czy w ogóle wracać do Stanów, czy nie, po co rodzice ją wysłali do tej Anglii i tak dalej, czy jej marzeniem jest powrót do tej rodzinnej restauracji. Jakby wiecie, klisza goni kliszę. Natomiast nie to było najgorszym elementem tej książki. Najgorszym elementem było to, jak ona została napisana. Czytając ją po polsku, ja się zastanawiałam, czy to ja jestem w takim stanie, wiecie, niewyspania, zmęczenia i wszystkiego, bo ja tą książkę czytałam w samolocie, wiecie, w środku nocy, wracając z Islandii. Zastanawiałam się, czy to ja jestem w takim stanie, czy ta książka jest tak fatalnie napisana. No i niestety, kiedy kończyłam już ją całkowicie wyspana i taka przytomna, niestety zorientowałam się, że to nie ja, tylko to jest fatalne tłumaczenie albo fatalna redakcja. Nie wiem, co tu bardziej zawiodło, ale książka jest tak dziwnie napisana, tak dziwnie skonstruowane są zdania, że ja wielokrotnie musiałam się zatrzymywać, czytać jedno zdanie kilkukrotnie i zastanawiać się, o co właściwie chodziło. Także niestety ani fabularnie to nie porywa, ani przesłanie nie jest jakieś cudowne, ani vibe nie jest jakiś cudowny. No i do tego polskie wydanie naprawdę oprócz angielskiego tytułu ma jeszcze sporo innych wad, więc nie jest to książka, którą mogłabym Wam polecać. Mi ją bardzo wiele osób polecało, mówiło, że jest taka wspaniała, cukierkowa, słodka i w ogóle cudna. No mogłaby być cudna, ale pewnie odebrałabym ją lepiej, gdybym ją czytała po angielsku, bo polskie wydanie naprawdę wypada fatalnie. Następna książka, za którą się zabrałam, to Tobie się uda Mileny Wójtowicz, czyli kontynuacja takiej komedii kryminalnej, obyczaju komediowo-kryminalnego Z tobą będzie inaczej. Nie trzeba tych książek czytać jedna po drugiej, one są elementami serii, natomiast są dość luźno powiązane. Bohaterką drugiego tomu jest przyjaciółka głównej bohaterki z pierwszego tomu. Wydarzenia są jakoś tam delikatnie kontynuowane, natomiast nie rzutują bardzo mocno, brak znajomości pierwszego tomu nie rzutuje bardzo mocno na czytanie drugiego. W drugim tomie mamy kobietę, która obserwuje swojego sąsiada.
przez płot, ponieważ ten sąsiad ćwiczy i nagrywa te swoje ćwiczenia, gdzieś tam publikuje je w internecie. Robi to wszystko w ogródku, nie w pełnym odzieniu, a że jest atrakcyjny, no to przykuwa uwagę sąsiadów. Natomiast pewnego dnia zostaje odnaleziony martwy. No i jest podejrzenie, że ktoś go zamordował. Otoczenie, wiecie, no tak jest takie wzburzone, nie wie, co się dzieje, zaczyna podejrzewać, że to osiedle jest w ogóle niebezpieczne. Z czasem pewne elementy związane z tym zabójstwem, czy też śmiercią po prostu, wychodzą na jaw i dzieje się to tak mniej więcej do połowy książki. Bardzo szybko akcja tej książki się rozwiązuje i pozostaje jeszcze dużo miejsca w finale, który nie został, mam wrażenie, wykorzystany tak, jak być powinien. Niby to wszystko było zabawne, sympatyczne i fajne, ale ja już fabuły tej książki po miesiącu nie pamiętam. Pamiętam to zabójstwo, pamiętam jakiegoś psa, pamiętam, że były tam jakieś kwestie osobiste bohaterów i tak dalej. Wszystko oczywiście w lekkiej, sympatycznej, komediowej otoczce. Natomiast mam wrażenie, że potencjał tej książki nie został wykorzystany do końca, bo to, co miało być główną osią fabuły, rozwiązuje się na tyle szybko, że jakby do końca książki już zapominamy, o co właściwie w tej książce chodziło. Więc czytało się bardzo przyjemnie, ale pierwszy tom podobał mi się jednak znacznie bardziej. Kolejna czerwcowa książka to Eksperyment, komedia romantyczna, czyli historia o dwóch dziewczynach, które poznają się na imprezie, coś zaczyna między nimi iskrzyć i postanawiają podjąć się eksperymentu. Eksperymentu komedia romantyczna. Zamierzają chodzić na randki, odtwarzać tym samym znane randki z filmów romantycznych, z komedii romantycznych, tylko że celem jednej z nich jest się nie zakochać. Dlatego, że po pierwsze ich relacja nie ma sensu, bo ta druga dziewczyna zaraz ma wyjeżdżać, pojawiła się w tym mieście, w tej okolicy tylko na chwilę, na wakacje. Poza tym na głównej bohaterce spoczywa też pewien ciężar związany z sytuacją rodzinną. Jej matka jest bardzo poważnie chora, ma taką wczesną demencję. Dziewczyna obawia się, że skoro to jest genetyczne, to ją to też wkrótce czeka. No więc właściwie po co się starać, po co przeżywać cokolwiek, skoro za chwilę i tak się o tym zapomni. Do tego jej ojciec ponownie planuje ślub z nową kobietą, ona tej kobiety nie akceptuje, tej decyzji w ogóle ojca nie akceptuje, no bo jak to ojciec, który, wiecie, miał kochać jej matkę do końca życia o jeden dzień dłużej, nagle znajduje sobie inną partnerkę i tak dalej, więc ona ma bardzo dużo na głowie. Przez to, że ma bardzo dużo na głowie, czasami podejmuje nieracjonalne decyzje, czasami zachowuje się w bardzo irracjonalny sposób, ale to, co mi się w tej książce ogromnie podobało, zresztą książce, którą czytałam teraz po raz kolejny, bo słuchałam jej parę lat temu w audiobooku, jeszcze po angielsku, to, co mi się ogromnie podobało, to to, że pod płaszczykiem takiej lekkiej, przyjemnej, wakacyjnej historyjki, takiej, wiecie, niezobowiązującej młodzieżóweczki, mamy masę ważnych tematów. Właśnie chociażby tą kwestię choroby matki, tego, czy w ogóle warto coś przeżywać, skoro można potencjalnie stracić wspomnienia o tym, czy warto jest zaryzykować, czy warto jest wchodzić w coś, co potencjalnie ma ten termin ważności, bo tak jak ta relacja między dziewczynami potencjalnie może mieć termin ważności, tak i właśnie życie głównej bohaterki, wspomnienia i tak dalej. Także jest tutaj troszeczkę taka klamra między sytuacją rodzinną a sytuacją, powiedzmy, związkową.
Ale całość jest lekka, przystępna, bardzo przyjemna i nie jest nachalna w tym mądrym przekazie. Także mi się ogromnie podobała i po raz kolejny mogę ją polecić. To jest polskie wydanie książki The Falling in Love Montage. Także możecie kojarzyć, że mówiłam o niej kilka lat temu, czekałam na polskie wydanie i w końcu się doczekaliśmy. Kolejna książka, za którą się zabrałam, to była Czarodziejka z ulicy Reymonta Magdaleny Kubasiewicz, o dziewczynie, która uczy się na Wydziale Magii Uniwersytetu Jagiellońskiego, ma umiejętności magiczne, ona jest czarodziejką, ma też przyjaciół, którzy znają się na magii teoretycznej albo są czarownikami, bo tu jest generalnie różnica między czarownicą, czarodziejką, magiem, czarodziejem i tak dalej. I książka jest, ta akurat jest zbiorem opowiadań, tutaj są trzy opowiadania, które pokazują Nataszę, czy też Lady, bo ona ma Ladowska chyba, tak, Ladowska na nazwisko, więc wszyscy mówią na nią Lady, pokazuje jej różne tam przeboje, historie życiowe, oczywiście około magiczne, na przestrzeni, czy tam w toku tych studiów. Bardzo lekkie, bardzo przyjemne urban fantasy. Czytało mi się chyba nawet lepiej niż, to była chyba Kołysanka dla czarownicy, niż ta druga seria Urban Fantasy tej autorki. To jest lekka, przyjemna urban fantasy, bardzo łatwo wchodzi i to, że to są opowiadania, też powoduje, że czyta się naprawdę szybko i właściwie książkę można pochłonąć na raz z dużą przyjemnością. Następna lektura też fantastyka, ale troszeczkę cięższa, czyli Pokrzywa i kość, T. Kingfisher. I tutaj wszyscy się zachwycali. Tutaj w ogóle nie widziałam żadnych praktycznie negatywnych opinii na temat tej książki. Ja nie tyle, że mam opinię negatywną, tylko raczej neutralną już po jakimś czasie od przeczytania. To znaczy, nie do końca pamiętam fabułę tej książki. Ona jakby nie zapada w pamięć samymi wydarzeniami. Ja muszę się skupić, żeby sobie ją przypomnieć po tam powiedzmy 2 czy 3 tygodniach od lektury. To, co ją wyróżnia, to jest plejada postaci. Tutaj główną bohaterką jest Mara, dziewczyna, która z pochodzenia jest księżniczką, natomiast ucieka jakby od swojej rodziny, żeby nie spotkał jej ten sam los, co jej siostry, ponieważ jej najstarsza siostra została wydana za mąż, niedługo później zmarła, jej druga siostra została wydana za mąż za tego samego księcia innego królestwa, też nie wiedzie jej się dobrze, więc dziewczyna, żeby jakby uniknąć tego samego losu, zostaje odesłana do klasztoru i tam jakby szkoli się trochę na zakonnicę, nie jest jakby w pełni zakonnicą, ale w takim kieracie powiedzmy jest szkolona. No i pewnego dnia jakby poznajemy ją w momencie, jak wyrusza na wyprawę, buduje jakiegoś kościanego pieska po to, żeby udowodnić pożegnusze chyba, że jest w stanie wykonać rzeczy niemożliwe, bo ta pożegnucha ma jej pomóc ocalić jej siostrę z rąk jakby tego księcia, ponieważ ten książę jej dobrze nie traktuje.
Mamy tego kościanego pieska właśnie, mamy demoniczną kurę, mamy tą pożegnuchę, mamy matkę chrzestną w troszeczkę innej roli, także plejada tych postaci jest bardzo ciekawa i oryginalna. Z takimi postaciami jeszcze się w literaturze fantastycznej nie spotkałam wcześniej, natomiast same wydarzenia nie są szczególnie charakterystyczne. Ja raczej jak myślę o tej książce, to przypominam sobie właśnie kolejnych bohaterów i jakby przez ich pryzmat myślę o wydarzeniach z tej książki. Wiecie, jakbym tak absolutnie od czapy miałaby Wam opowiedzieć o tym, co się działo po kolei, to nie za bardzo, ale jak myślę o kolejnych postaciach, to jestem sobie w stanie przywołać poszczególne wydarzenia. Książka jest bardzo dobrze napisana, językowo, stylistycznie jest świetna, fabularnie dotyka ważnych kwestii i robi to dobrze, tylko brakowało mi jakiegoś elementu unikatowości właśnie w tej fabule, unikatowości na miarę tych bohaterów, bo właśnie to bohaterowie są czymś, czego jeszcze nie widziałam w literaturze, bo podobne wątki, co właśnie pojawiają się w fabule, już były. W temacie książek zapamiętywalnych zdecydowanie czymś, co ciężko będzie wymazać gdzieś z pamięci, będzie książka Raj pierwszej miłości Fang Shi Chi. To jest książka w przekładzie z języka chińskiego, w przekładzie Aleksandry Woźniak. Historia troszeczkę na miarę Lolity albo troszeczkę na miarę mojej mrocznej Vanessy. O dziewczynce, świetnej uczennicy, która trudno powiedzieć wchodzi w relacje. Raczej powiedziałabym, że jest wykorzystywana przez swojego nauczyciela, bo ona nie jest osobą dorosłą, ona nie może świadomie jeszcze podejmować decyzji, podlega manipulacji, ulega wpływom, więc myślę, że można mówić o wykorzystywaniu. To jest podobno książka w ogóle bardzo ważna, jeżeli chodzi o ruch Me Too na Tajwanie, ukazująca sytuację kobiet, to już nie podobno, ukazująca sytuację kobiet w społeczeństwie, nie tylko właśnie w kontekście tego molestowania uczennicy, ale też w kontekście tego, kim powinna być żona, matka, w ogóle kobieta w tym społeczeństwie. To jest bardzo trudna książka. To nie jest tytuł, o którym można powiedzieć, że to coś, co mi się podobało. To nie jest książka do podobania, to jest książka do uznania jakości. To jest książka do tego, żeby przeczytać, żeby zabolało w środku, bo naprawdę jest ciężko to czytać. Autorka nie stroniła od opisów, nie stroniła od drastycznych rzeczy, a jednocześnie wplatała między nie takie zdania, że chciałoby się tutaj podkreślać, notować, wiecie, wybierać cytaty, bo jest pięknie, ale jest bardzo, bardzo boleśnie. Więc tak jak mówię, to nie jest coś do zachwytów. To nie jest coś, o czym mogę powiedzieć, podobało mi się, taka fajna książka, super vibe, wszyscy muszą przeczytać. To nie jest lektura tego typu. To jest ważna, bolesna, bardzo trudna, ale też bardzo intrygująca książka. I myślę, że taką interesującą charakterystykę tej książki uzupełnia fakt, że autorka, bardzo młoda dziewczyna zresztą, dwudziestoparoletnia, niedługo po napisaniu, wydaniu tej książki odebrała sobie życie, a podobno część z tych doświadczeń, które opisywane są w książce, są jej osobistymi doświadczeniami. To nie jest jakby oficjalny komunikat, ale w ten sposób książkę można interpretować. I tutaj zresztą w zakończeniu jest taki list, wywiad rzeka od autorki, wywiad monolog to się nazywa, o tym, co chciała przekazać swoją powieścią.
I tutaj jest taki fragment, że wiele osób po lekturze tej książki może stwierdzić, że jest to historia zgwałconej bądź wykorzystanej dziewczyny. Oczywiście podsumowanie powieści jednym zdaniem nigdy nie będzie precyzyjne, lecz gdybym sama musiała to zrobić, powiedziałabym raczej o historii dziewczyny, która zakochuje się w swoim oprawcy. Także z jednej strony taka interpretacja, ale za chwilę autorka pisze: nie chcę jednak dziś mówić o molestowaniu i gwałcie, jeśli czytelnik podczas lektury nie dostrzeże ich, to znaczy, że udaje ślepego i głuchego. Także już na bazie, mam wrażenie, tych zdań możecie zrozumieć, jakiego kalibru jest to w ogóle książka. Tak jak powiedziałam, nie jest to lekka, przyjemna, zabawna lekturka, to jest po prostu doświadczenie czytelnicze i bardzo się cieszę, że się tego doświadczenia podjęłam. Tak jak przez moją mroczną Vanessę nie przebrnęłam, tak tutaj, mimo tego samego tematu i ciężaru, było mi jakby łatwiej zrozumieć główną bohaterkę, łatwiej zrozumieć to, o czym tak naprawdę książka traktowała, może przez sposób, w który te wydarzenia zostały ubrane. Nie wiem, co dokładnie tutaj jakby jest przyczyną, ale książka zrobiła na mnie ogromne wrażenie. O kolejnych czerwcowych książkach już słyszeliście. W ostatnim odcinku opowiadałam Wam o Heartbreak Boys, o Domestic Fluff, Ostatniej nocy w klubie Telegraph, Nigdy do końca i Stanie się coś złego, czyli o moich wyborach, jeżeli chodzi o queerowe książki, czy też książki z queerową reprezentacją. Zdecydowałam się kilka w tym miesiącu jednak przeczytać, opowiedzieć Wam o nich, więc teraz nie będę powtarzać tego wszystkiego, co mówiłam. Zapraszam Was do poprzedniego filmu. Jeżeli nie widzieliście, link do niego będzie w opisie. Następna książka przyniosła mi całą masę frustracji w czasie lektury. Przeczytałam Rany, których nie widać, Faith Gardner. Tutaj mamy historię dziewczyny, która razem z matką i siostrą przypadkiem właściwie znajdują się w centrum handlowym, w którym w jednym ze sklepów zaczyna się strzelanina. Przychodzi napastnik z bronią, zaczyna strzelać. Tej głównej bohaterki nie ma dokładnie w tym miejscu, ponieważ ona wyszła z tego sklepu, poszła do sąsiedniego, natomiast jej matka i siostra są właściwie takimi bezpośrednimi ofiarami drugoplanowymi, to znaczy nic właściwie im się nie stało. One wychodzą fizycznie bez szwanku, natomiast jakby całe te wydarzenia, sytuacja zostawiają bardzo silne odciski na ich psychice. Matka zaczyna angażować się bardzo intensywnie w aktywizm na rzecz kontroli posiadania broni, natomiast siostra Joy zamyka się w domu, cierpi na agorafobię, boi się wychodzić z tego domu, zaczyna się uzależniać od różnych substancji, a główna bohaterka książki, Betty, próbuje utrzymać całą tą rodzinę na powierzchni, czując, że ta rodzina się rozpada. I wydaje jej się, że jedyną metodą, żeby jakby poradzić sobie z tą traumą, przejść przez nią, jest zrozumieć postępowanie tego napastnika. W związku z tym zaprzyjaźnia się z jego bratem, bo okazuje się, że oni chodzili razem do szkoły, ten napastnik był kilka klas wyżej, a ona była w tym samym roczniku co jego brat, więc teraz ma niejako możliwość dojścia do niego przez jakieś tam stare znajomości, kontakty i tak dalej. No i z czasem, kiedy Betty i Michael zaczynają coraz więcej czasu spędzać razem, to dziewczyna trochę zapomina o tym, po co nawiązała tą relację, a zaczyna zastanawiać się nad Michaelem w sensie romantycznym, w sensie związkowym. To jej się trochę gryzie z tym właśnie, o co tak naprawdę chodziło jej przy ich zapoznaniu, I z całą tą sytuacją, która dzieje się w jej rodzinie. A sytuacja jest w ogóle bardzo trudna, bo ta matka tak mocno angażuje się w ten aktywizm, że zaczyna to przybierać te cechy manii, powiedziałabym. Siostra jest absolutnie w rozsypce, na siostrę Betty absolutnie liczyć nie może. Podobnie zresztą jak na ojca. Ojca, który bardzo wygodnie jest gdzieś za granicą, jest w Hiszpanii, na jakimś obozie, w jakimś ośrodku takim, wiecie, z jogą, medytacją, oczyszczaniem organizmu i w ogóle takie medytacyjne różne rzeczy. Jego tak naprawdę fizycznie nie ma w życiu Betty i w życiu jej siostry, ich matki, więc Betty jest tak naprawdę pozostawiona sama sobie i wydaje się, że ona, mimo tego, że też przeszła jakieś trudne doświadczenie, to ona jest chyba najbardziej zdrowo myślącą osobą, jeżeli chodzi o wszystkich bohaterów tej książki. Oni zachowują się momentami irracjonalnie, zwłaszcza matka i zwłaszcza siostra. Rozumiem, że różne osoby w różny sposób przechodzą traumę, ale tutaj jakby musimy wejść w spoilery, bo coś, co mnie totalnie jakby zniesmaczyło i odrzuciło. Matka dziewczyn zaczyna dostawać listy z pogróżkami, zaczyna dostawać groźby, że ktoś wie, gdzie ona mieszka, że ma piękne córki i tak dalej. I jakby nie mówi o tym tym swoim córkom, to jest raz. Dwa, przyjmuje ofertę, chce przyjąć ofertę pracy gdzieś w Waszyngtonie, wyprowadzić się w ogóle z miejsca, w którym one mieszkają, zostawić te córki same, bez mieszkania, bez pracy. Betty jest tylko na stażu. Joy w ogóle nie wychodzi do pracy, natomiast Betty jest tylko na niepłatnym stażu. Matka chce wyjechać, zostawić je bez środków do życia, bez dachu nad głową, z takim dacie sobie radę. W ogóle cały czas podważa i kwestionuje sens pracy Betty. Tylko aktywizm się liczy, tylko ta jej praca się liczy, mimo tego, że ona ma normalną pracę, którą zaczyna zaniedbywać, to co robi Betty w branży odzieżowej, ona jest copywriterką gdzieś tam w firmie produkującej ubrania, czy tam jakimś magazynie, dla niej to jest w ogóle nieważne, dla tej matki. To są jakieś mrzonki, to są jakieś marzenia, na które można machnąć ręką, to nie jest istotne, a córka się powinna zaangażować w to samo, co matka. I tak jak mówię, ja wiem, że różni ludzie różnie przeżywają traumę, ale w momencie, kiedy troszczysz się bardziej o wszystkich innych dookoła, o jakieś właśnie sprawy społeczne i tak dalej, a zapominasz o osobach, które są ci najbliższe, to mi się po prostu zapala czerwona lampka. Czytając tę książkę po prostu frustrowałam się jak rzadko kiedy, bo i ta relacja z matką, i relacja z siostrą, która zdrowa nie jest, i ten nieobecny wiecznie ojciec, takie bananowe dziecko, dziecko kwiat i w ogóle, i na to wszystko relacja Betty z Michaelem, która nie jest zbudowana na właściwych podwalinach, ale kiedy to jakby wychodzi wszystko na jaw i okazuje się, też spoiler, że Michael też z tego powodu chciał się zaprzyjaźnić z Betty, żeby jakby zbliżyć się do niej, do jej rodziny, upewnić się jakby, że wszystko jest w porządku z dziewczyną, to ona go traktuje tak, jakby wyrządził jej największą możliwą krzywdę, chociaż ona robiła dokładnie to samo, jej intencje też nie były czyste, więc to jest pieruńsko frustrująca książka. W polskim tłumaczeniu też nie jest najlepiej zrobiona, więc tutaj jakby Was uczulam na to. Sama historia jest ważna, sama historia dotyka istotnej kwestii społecznej i w ogóle, Natomiast sposób realizacji tego dla mnie pozostawiał trochę do życzenia. I ostatnie czerwcowe książki to dwa tomy cyklu Mała Przytulna Magdy Witkiewicz, czyli pierwszy tom Perfumeria na rozstaju dróg i tom drugi, czyli Zielarnia pod Starym Dębem. To nie są takie książki, do jakich Magda nas przyzwyczaiła. To nie są książki na miarę Czereśnie zawsze muszą być dwie, czy jeszcze się kiedyś spotkamy, bo nie są aż tak bardzo rozbudowane, skomplikowane. Mimo tego, że widzimy tło bohaterów, różnych bohaterów, nie tylko pierwszoplanowych, ale też drugo-, trzecioplanowych, to tło nie jest aż tak bardzo skomplikowane, nie jest takie ciężkie. Nie mamy tego ciężaru życiowego i gatunkowego, tylko raczej powiedziałabym, że te książki są miłe, są otulające, wręcz takie trochę bajkowe i nomen omen przytulne. W pierwszym tomie mamy Laurę, która do Małej Przytulnej sprowadza się z kilkuletnią córką na skutek różnych tam zawirowań życiowych, a w związku z tym, że ma ogromny dryg do dobierania perfum, pasjonuje się w ogóle perfumami i potrafi wybrać danej osobie jakiś konkretny zapach dopasowany do jej potrzeb, osobowości, stylu życia itd., to właśnie taki przybytek decyduje się otworzyć w Małej Przytulnej. Natomiast w drugim tomie mamy Renatę, która sprowadza się do domu po swojej zmarłej babci, której nigdy nie miała tak naprawdę okazji w dorosłym życiu poznać, bo była ostatnio u niej, jak miała tam 3, 4 czy może 5 lat, więc pamięta ten domek, pamięta ogród, pamięta zioła i babcię, która była bardzo tym zainteresowana, natomiast w dorosłym życiu tego doświadczyć nie mogła. Miała burzliwe relacje ze swoją matką, która z kolei miała burzliwe relacje ze swoją matką, czyli babcią Renaty. Ona też zresztą ma burzliwą relację ze swoją córką, więc w ich rodzinie dużo tarć gdzieś tam występowało, przez co są pewne sekrety, niedopowiedzenia. No i właśnie jest ten odziedziczony świeżo domek, do którego Renata się sprowadza, zaczyna zmieniać w ogóle swoje życie, żyć troszeczkę innym życiem, wykorzystywać swoją wiedzę taką zawodową, naukową, bo zajmowała się chemią, do tworzenia różnych naturalnych kosmetyków, czym też po czasie dopiero zaskarbia sobie sympatię mieszkańców, bo oni są dość sceptyczni początkowo, zresztą do obu kobiet. Laura też nie miała zbyt łatwo. Tutaj jakby tym elementem oswajającym mieszkańców Małej Przytulnej jest jej córka, bo Gabrysia jest absolutnie uroczą bohaterką, bystrym, sympatycznym dzieckiem, które po prostu do wszystkich podejdzie, zagada, jest po prostu takim promyczkiem tej historii, więc chyba Laurze było się troszeczkę łatwiej osiedlić w tej Małej Przytulnej, natomiast co do Renaty ludzie mają troszeczkę więcej wątpliwości, no ale to wiadomo, mała społeczność, gdzieś tam niewielka miejscowość, więc i takie rzeczy się dzieją. Ta mała społeczność i sposób jej wykreowania staje się, mam wrażenie, takim charakterystycznym elementem twórczości Magdy w ostatnim czasie, bo to nie pierwszy raz, kiedy pojawiają się starsi bohaterowie, byli już na przykład wcześniej w ramach domu jakiejś spokojnej starości, w tych świątecznych książkach. Oni są zawsze takimi sympatycznymi, uroczymi staruszkami, którzy mają swoją historię, tak jak w tym przypadku na przykład znają się praktycznie od dziecka, mieszkają wszyscy w tym samym miejscu, znają nawzajem swoje tajemnice, swoje jakieś problemy życiowe i tak dalej.
Więc między nimi jest dużo takiego spokoju i takiej radosnej starości, chciałoby się powiedzieć. Więc dla mnie tak naprawdę najfajniejszym elementem tej książki była właśnie, tych książek, była właśnie Gabrysia w pierwszym tomie i w obu tomach ta lokalna społeczność, która jest może troszeczkę zamknięta, którą trzeba trochę oswoić, ale to są bardzo sympatyczni staruszkowie, których nie sposób praktycznie nie polubić. Tak jak powiedziałam na początku, książki są dość bajkowe, zwłaszcza Perfumeria. Perfumeria jest dla osób, które nie są sceptyczne co do lektury i nie szukają bardzo dużej dozy realizmu. Jak ja bym miała gorszy dzień, jak ja bym nie miała ochoty na tego typu książkę, tylko po prostu sięgnęła, nie wiedząc nawet o czym jest i czego się spodziewać, to pewnie czepiałabym się wątpliwego realizmu i tego, że bardzo wygodnie dla fabuły bohaterowie gdzieś spotkali się w przeszłości, potem spotkają się po latach właśnie w tej małej przytulnej, albo ktoś zna kogoś, kto zna kogoś, kto zna tą główną bohaterkę i te losy tych wszystkich bohaterów tak pięknie i bardzo wygodnie splatają właśnie w jednym miejscu. Więc powiedziałabym, że ten realizm to nie jest najmocniejsza strona książki. W drugim tomie realizm jest troszkę, powiedzmy, silniej wyczuwalny, natomiast z kolei tutaj jest bardzo wygodne zakończenie, takie przyspieszone, gdzie wszystkie te wątki tak łatwo się zbierają w jedno miejsce. Więc gdybym nie wiedziała, jakiego typu będą to książki i gdybym nie miała nastroju konkretnie na takie naprawdę miłe, niewymagające, nietrudne historie, oczywiście bohaterowie mają jakieś tam swoje trudne przeżycia i tło i tak dalej, ale cała książka w wydźwięku, obie książki mają być po prostu sympatyczne. Gdybym nie wiedziała, to bym się czepiała, ale wiedziałam, na co się pisze, chciałam książki lekkiej, miłej, przyjemnej i dokładnie takie dostałam, więc nie mogę się czepiać autorki za brak realizmu, bo w tym przypadku ja ten brak realizmu jestem w stanie wybaczyć, bo po prostu jest miło. Tutaj czytałam nie dla fabuły, nie dla poszczególnych trudniejszych nawet tematów przemyconych gdzieś w życiorysach bohaterów, tylko po prostu dlatego, żeby było miło. I miło zdecydowanie jest. I tak właśnie miło i sympatycznie kończymy czerwcowe podsumowanie miesiąca. Dajcie znać standardowo, co Wy czytaliście w tym miesiącu, czy czytaliście którąś z książek, o których dzisiaj mówiłam. Jeżeli tak, to jaka jest Wasza opinia na jej temat. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, znajdziecie go tutaj, poniżej opcja subskrypcji kanału, a w opisie znajdziecie linki do filmów, które pojawiły się w tym miesiącu, jeżeli macie ochotę coś nadrobić. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!